I w takim razie przechodzimy do punktu trzeciego, mianowicie do podjęcia uchwały w sprawie zmiany uchwały numer dwadzieścia jeden na sto trzydzieści trzy łamane na dwadzieścia pięć. I słowo wstępne poproszę pan burmistrz.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, uzasadnienie dość obszernie też opisuje przyczynę i konieczność korekty tej uchwały, którą poprzednio podejmowaliśmy. Dotyczy aportu rzeczowego i udziałów w spółce. Zakładaliśmy, że spółka obejmie w aporcie budynek obecnego szaletu miejskiego z założeniem, że, że będzie to ta część nieruchomości, na której się znajduje, natomiast z przepisów obecnie obowiązujących wynika, jeśli chodzi też o księgi wieczyste, że nie możemy tylko części nieruchomości tym aportem przekazać, a nie ma tutaj uzasadnienia, żeby w sposób geodezyjny dzielić tą działkę i robić odrębny wpis do księgi wieczystej, stąd skorygowaliśmy te zapisy tak, aby ta, ta cała działka, na której znajduje się budynek szaletu, została aportem wniesiona do, na potrzeby spółki i też te wszystkie załączniki w stosowny sposób określają wartość tego aportu w tej konkretnej pozycji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. I zamykam dyskusję i odczytanie opinii Komisji Budżetowej. Bardzo proszę pana przewodniczącego Adama Kozaka.
Członkowie Komisji Budżetu zaopiniowali niniejszą uchwałę pozytywnie przy ośmiu głosach za, jednym wstrzymującym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czytam projekt uchwały. <clears throat> Uchwała numer dwadzieścia dwa łamane na sto czterdzieści jeden łamane na dwadzieścia pięć Rady Miejskiej w Nałęczowie z dnia dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie zmiany uchwały numer dwadzieścia jeden łamane na sto trzydzieści trzy łamane na dwadzieścia pięć Rady Miejskiej w Nałęczowie z dnia czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Na podstawie aktów prawnych Rada Miejska w Nałęczowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer dwadzieścia jeden łamane na sto trzydzieści trzy łamane na dwadzieścia pięć Rady Miejskiej w Nałęczowie z dnia czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie wyrażenia zgody na wniesienie przez gminę Nałęczów wkładu niepieniężnego, aportu, do spółki Nałęczowskie Usługi Komunalne, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, wprowadza się następujące zmiany. I tutaj w trzech punktach mamy wymienione zmiany, o których mowa była. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nałęczowa i paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. I pana radnego Jarosława Maciążka proszę do mikrofonu.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta trzynastoma głosami za, przy jednym wstrzymującym się. Dziękuję. I przechodzimy do punktu czwartego. <clears throat> Mianowicie podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia od samorządu województwa lubelskiego zadania publicznego w zakresie bieżącego utrzymywania, utrzymania dróg wojewódzkich. Jeszcze raz bardzo proszę, pan burmistrz.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to już taka zwyczajowa w sumie uchwała, bo podejmujemy ją od kilku lat. Dotyczy bieżącego utrzymania ciągów dróg wojewódzkich w, w obrębie miasta, czyli drogi osiemset trzydzieści osiemset dwadzieścia sześć. Mamy informację z Departamentu Infrastruktury Urzędu Marszałkowskiego odnośnie szacowanych zakresów i, i kwot, które mogą być przeznaczone w ramach porozumienia dla gminy Nałęczów. I tak zwyczajowo zazwyczaj angażowaliśmy nasze siły komunalne do, do tego utrzymania, więc przynajmniej w pewnej części ta umowa pozwoli nam zrekompensować sobie ten wkład organizacyjno-finansowy, który ponosimy na utrzymanie tych, tych, tych fragmentów dróg wojewódzkich na terenie naszej gminy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Pan radny Robert Matysiak, proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja mam takie pytanie, bo tutaj podpisujemy z Zarządem Dróg Wojewódzkich umowę, a z, z Zarządem Dróg Powiatowych chyba też obsługujemy pierwszego maja i tam ulicę Powstańców.
Ulica pierwszego maja, mówimy o odcinku w tej, od banku w tamtym kierunku. Tak jak wspominałem też na, na komisji, wcześniej zwracaliśmy się już jakiś czas temu z prośbą o rozważenie takiego utrzymania. Wtedy była decyzja, informacja odmowna. Ponowimy tą, tą propozycję, bo faktycznie, jak Państwo wiecie, no, angażowaliśmy też nasze, naszych ludzi i sprzęt w utrzymanie zimowe i letnie na, na tych obszarach, więc wznowimy negocjacje z zarządem powiatu odnośnie tej, tej kwestii.
A od ronda przy dawnym dworcu autobusowym czy tam Placu Zdrojowym do Czesławic.
Ja mówię ogólnie, nie, nie odnosiłem się bezpośrednio do pytania dotyczącego pierwszego maja czy ulicy Powstańców, tylko tak jakby ogólnie odpowiedziałem, jeśli chodzi o drogi powiatowe na terenie naszej gminy, przynajmniej w, w obrębie tutaj ścisłego centrum, tam, tam gdzie i tak nasza gospodarka zazwyczaj, żeby nawet dojechać do drogi gminnej, czasami tak musi przejechać tą drogą wojewódzką czy powiatową pługiem, więc to jest kwestia opuszczenia lemiesza. Czasami wiadomo, że wtedy czas dojazdu też jest inny i i, i czas pracy, i, i zużycie paliwa czy, czy innych materiałów, no ale to by było najrozsądniejsze rozwiązanie, gdybyśmy mieli powierzone takie niektóre zakresy.
Dziękuję bardzo. Pani radna Małgorzata Woź-Wójcik, bardzo proszę.
A ja chciałabym prosić o, może żeby to wybrzmiało to, co, to, co na komisji sobie powiedzieliśmy, czyli jaki jest dokładnie tego zakres, tak żebyśmy i my, i mieszkańcy wiedzieli, co jest w zakresie, będzie, tak, w zakresie naszym, a co w zakresie dalej zostaje województwa.
Oczywiście, tak jak wspomniałem, porozumienie będzie obejmowało cały rok kalendarzowy od, za okres od stycznia do grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, natomiast w tym zakresie nie ma utrzymania zimowego. My zgodnie tak jakby z naszymi możliwościami na dzień dzisiejszy po, ponawiamy ten zakres, który był w latach poprzednich i literalnie przeczytam to, co zostało wypunktowane, jeśli chodzi o ten zakres. Poziome oczyszczanie ulic, mechaniczne oczyszczanie dróg, oczyszczanie trawników z odpadów stałych, koszenie trawników, oczyszczanie chodników, grabienie i wywóz liści z trawników, czyli głównie takie letnie utrzymanie czystości na tych drogach i pasów zieleni. Nie dotyczy to też prac remontowych, żeby, żeby była jasność. Mówimy o stricte bieżącym utrzymaniu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan radny Krzysztof Muciek, bardzo proszę.
Ja jeszcze zapytam, bo pan burmistrz powiedział, że to dotyczy utrzymania powierzchni tak naprawdę i pasa drogowego. A co z gałęziami zwisającymi? Czy trzeba czekać, aż spadną, wtedy je uprzątniemy, czy jest jakaś procedura uprzątania nad tymi drogami wojewódzkimi?
Czy wiecie Państwo, procedura w, w pewnym sensie wynika z, z warunków terenowych i, i, i takiej logiki trochę, na tej zasadzie, że w ramach letniego utrzymania no my możemy wykosić pobocze, czy tak jak w przypadku nawet Armatniej Góry, jest to grabienie i przycinanie tych krzewów, które tam są. Natomiast no, w takich kosztach nie wzięlibyśmy na siebie wynajmowania zwyżki, przycinania gałęzi wyżej rosnących. Tak? No tutaj niestety to już w, tak, w takim zakresie nie, nie możemy się na dzień dzisiejszy zaangażować. Czyli de facto trochę na, na takiej zasadzie równoległej. Jeśli widzimy my, że jest jakiś konar, gałąź czy drzewo zagrażające bezpieczeństwu, zgłaszamy do zarządu dróg wojewódzkich. No jeśli by się zdarzyło tak, że, że coś spadnie, jakiś posusz, no to my wtedy to uprzątamy z, z pobocza.
To jeszcze mam pytanie, jak jesteśmy przy Armatniej Górze. Chodnik, który w tej chwili jest po stronie północnej, to jest w pasie drogowym i jest w zarządzie Zarządu Dróg Wojewódzkich, czy to jest w zarządzie gminnym?
Zgadza się, chodnik jest w pasie drogowym. Też już zgłaszaliśmy do Zarządu Dróg Wojewódzkich, łącznie z dokumentacją zdjęciową, wniosek i potrzebę tego, że powinien zostać wyremontowany, też z taką sugestią do rozważenia odnośnie jakiejś, powiedzmy, partycypacji też być może gminy Nałęczów w remoncie, w przełożeniu de facto te, te, tego chodnika, bo tam remont musiałby polegać jednak na tym, że zdejmujemy tą kostkę, poprawiamy podbudowę, prostujemy obrzeża i na nowo układamy kostkę.
Dziękuję bardzo. I zamykam dyskusję. I o odczytanie opinii Komisji Budżetowej bardzo proszę pana przewodniczącego Adama Kozaka.
Projekt omawianej uchwały został przyjęty pozytywnie przy dziewięciu głosach za. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czytam projekt uchwały. Uchwała nr dwadzieścia dwa łamane na sto czterdzieści dwa łamane na dwadzieścia pięć Rady Miejskiej w Nałęczowie z dnia dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie przyjęcia od Samorządu Województwa Lubelskiego zadania publicznego w zakresie bieżącego utrzymania dróg wojewódzkich numer osiemset dwadzieścia sześć i numer osiemset trzydzieści na terenie miasta Nałęczów. Na podstawie aktów prawnych uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na przyjęcie od Samorządu Województwa Lubelskiego zadania publicznego dotyczącego pozimowego utrzymania dróg wojewódzkich numer osiemset dwadzieścia sześć i numer osiemset trzydzieści na terenie miasta Nałęczów w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Paragraf drugi. Szczegółowe warunki przyjęcia zadania zostaną określone w porozumieniu zawartym pomiędzy burmistrzem Nałęczowa a Zarządem Dróg, a Zarządem Województwa Lubelskiego. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nałęczowa i paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za, kto jest przeciw, kto się, kto się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta czternastoma głosami za. Dziękuję bardzo.